Bo ja tutaj przyszłam, proszę Państwa, na jeden sezon i tego się trzymałam do pewnego <laughs> czasu. Ja grałam w Teatrze Starym, dostaliśmy angaż z Jankiem Nowickim, który był na moim roku, zresztą był fajny rok, że rzeczywiście i Teresa Budzisz-Krzyżanowska i parę innych dobrych nazwisk tam było. I dostaliśmy się do propozycji do Teatru Starego, Zygmunt Hübner. I ja mówię, a to widzę, że masz tę książkę, bo ja tam napisałam, że byliśmy tak uradowani i tak szczęśliwi, bo to był najlepszy teatr w Polsce, a nawet mówiło się, że w Europie. To wtedy jeszcze za komuny nawet jeździli gdzieś za granicę. Ja jeszcze nie ale to było wielkie szczęście. I pamiętam, kiedy szliśmy z Jankiem na pierwszą próbę, był maj, 13 maja.
Przeskoczyliście Sukiennicę.
Tak, ach, puentę mi zabrał, no. Nie dopuszczę do głosu, proszę Państwa. No.
Ja już się nie odzywam.
<laughs> Nie, ale teraz właśnie biegliśmy przez te kwiaciarki i tak dalej, była piękna pogoda, piękny maj i okazało się, że my nie do tego teatru sceny kameralnej, tylko do drugiego teatru, który jest po drugiej stronie rynku.
Ale proszę powiedzieć to swoimi słowami.
Baliśmy się, że się spóźnimy, więc jak lekkoatleci tam biegliśmy, Janek to mnie Janek ciągnął, to ja jego, biegliśmy tak, żeby się nie spóźnić i gdzieś w sekundzie znaleźliśmy się po drugiej stronie i mnie się do dzisiaj wydaje, że myśmy po prostu przeskoczyli Sukiennicę, biegnąc po swoje pierwsze starcie z widzem, z dyrektorem, z zawodem, z profesją. To było piękne. A ja byłam introwertyczna, tu wszyscy zawsze się uśmiechają, a nasza pani Madzia to taka pełna temperamentu, pełna ognia i tak dalej, i taka niespokojny duch, a ja byłam introwertyk, ja byłam zamknięta, ja byłam w ogóle strasznie, ja nawet w przedszkolu nie lubiłam występować, najgorsze role dostawałam, pamiętam, koleżanka grała Słoneczko, ja tylko jeden z promyczków i byłam bardzo zadowolona, że nie muszę wychodzić, żadnych wierszyków w domu na imieninach, nic takiego nie było, ponieważ ja w ogóle byłam taka, to był czas taki, kiedy myśmy przyjechali, proszę Państwa, ze wschodu. Zostaliśmy, to się nazywało kiedyś repatriacja, ale to po prostu wypędzeni ze Stanisławowa, który teraz nazywa się Iwano-Frankiwsk, to Państwo kojarzą, że ta historia miasta jest tragiczna w tej chwili i ten Iwano-Frankiwsk właśnie moje rodzinne miasto, którego nie pamiętam w ogóle, bo byłam za mała, żeby cokolwiek pamiętać. No i pamiętam tylko pierwsze wspomnienia takie, które były w wagonie bydlęcym. Udało się zdobyć ten wagon bydlęcy, dziadkowie, rodzice i ja z siostrą w 6 osób. I dziwię się, jak to w ogóle było możliwe z małym dzieckiem. Jakiś piecyk był na środku i pamiętam w szparze takiej tego wagonu przemijały tylko jakieś piękne widoki, ja w ogóle z nosem tam wpatrzona. To dla mnie było takie kino jakieś, o czym nie wiedziałam. I patrzyłam i potem tułaliśmy się, bo rodzice szukali pracy, rodzice byli nauczycielami, dziadek był nauczycielem, no i ja się jakoś wyrodziłam do pewnego momentu.
Ale jak to się stało, że coś mnie zapytałeś, to będę się ciągle pytać, bo ja wchodzę w dygresję.
Zapytałem panią, ale bardzo dobrze, bo chciałem panią zapytać o rodzinne korzenie, o to, że pani nie planowała zostania aktorką. Właśnie.
Nie, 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 nie. Nigdy właśnie w szkole nie okazywałam żadnych takich tego rodzaju podejrzeń, że mogli mieć ludzie na ten temat, ale brałam udział w konkursach recytatorskich. Mama była polonistką, więc tam mnie przygotowywała do tych koncertów. Jak zdobyłam tu jakieś pierwsze miejsce, tu drugie, tam pierwsze. No i polonistka, która mnie uczyła, mówi, weź spróbuj sobie tam do szkoły teatralnej, masz repertuar, umiesz parę wierszy na pamięć. I ja tam mówię, bo mówiłam w szkole teatralnej taki długi wiersz, który mówiłam na konkursie recytatorskim, 17 tysięcy zwrotek, Asnyk, bardzo romantyczny, coś się zdawało dziewczynie, coś się zdawało przy młynie, godzinę całą patrzała, jak woda płynie, jak pod nią w wodnej kotlinie coś się pluskało, widziała znowu dalej błyszczących złotem rycerzy. A mogę długo jeszcze tak. Bo ja umiem go na pamięć, akurat ten wiersz umiem doskonale na pamięć. No poszłam tam, coś jeszcze przygotowałam, co trzeba było, piosenkę. No i poszłam zdawać do szkoły. Pierwszego utworu się nie przerywa, to jest zasada. Mówi się do końca, żeby dać szansę, że z najlepszym utworem ktoś przychodzi. No i ja powiedziałam cały tego Asnyka, bardzo smutny, tragicznie się kończył. No i tak, to zapytali mnie tam o coś, no i ja tak nieśmiało coś powiedziałam, ale widocznie ta widzę już pod koniec tego Asnyka komisja troszkę tak drzemała już tak troszkę, że już tak długo bardzo było. I więc tam powiedzieli ktoś z dziekanów, co tam się dzieje. A, o rzeczywiście. No to ja może usiądę tyłem, bo jestem bardzo ciekawa, jak ja wyglądałam za młodu. No proszę, proszę, proszę. Kto to jest ten obok? Krzysiu Chamiec. Tak, tak, tak. No i kiedy komisja już całkiem zasnęła, to dziekan powiedział, no to może coś, wie pani, tak weselszego, pani, może pani zaśpiewa teraz coś tak, żeby ja tak z tym. Ja mówię, co pani przygotowała? A ja mówię, umarł Maciek, umarł. Naprawdę tak było. No więc troszkę się załamali, więc ja proszę bardzo. Umarł Maciek, no już koniec było. I ostatnia szansa zawsze się daje takiemu adeptowi, żeby wykonał zadanie ad hoc, które komisja wymyśla jakieś, no, że małą scenę mimiczną, może być z tekstem jakimś małym. Kolega przede mną <clears throat> miał takie zadanie. Szkoła była wtedy w środku miasta, naprzeciwko Poczty Głównej, skrzyżowanie tam dwóch, trzech tramwajów, no bardzo taka ruchliwa ulica. I tam za tą pocztą była też i straż pożarna. Powiedział, proszę pana, niech pan teraz wejdzie w dobrym nastroju, rozbierze się i nagle zobaczy, że się pali firanka, że pokój się pali i co pan zrobi? Więc dali nam, zawsze dają takie 2-3 sekundy na zastanowienie się, co zagrać, jak to zagrać.
No i mówi, czy pan gotowy, tak? I on tak niewiele myśląc, wszedł za tam na tak oczywiście zrobił minę, jak u Bogusławskiego, tak o, zrobił minę i niewiele myśląc podszedł do okna, otworzył na oścież i zawołał na całe to skrzyżowanie: ludzie, pali się, pali się, pali. I za 2 minuty przyjechała straż pożarna. Proszę państwa, powiedział, a znowu te egzaminy do szkoły. No tak, tak, bo to co roku to samo zadanie było. Tego. Wydaje mi się, że chyba zdał, chyba zdał. A ja miałam inne zadanie.
A pani jaką scenę?
Ja miałam zadanie takie, dziekan, żeby uratować mnie, dać mi ostatnią szansę. Mówi, niech pani teraz stanie przed nami i zrobi nam ogromną awanturę, karczemną, najgorszą, jaką pani, nie wiadomo o co, pani sobie coś wymyśli, to nie jest istotne, ważne, że pani na nas krzyczy. Widzę tam dziekan, fulte, artyści, których znam ze sceny, siedzą za tym <laughs> zielonym stołem, no ja już zupełnie zmiękłam, ale myślę sobie, no to jest ostatnia szansa, więc podeszłam tak do tej komisji i mówię, ja sobie wypraszam, żeby <laughs> coś, takie były pierwsze słowa, to pamiętam. Ja sobie wypraszam, żeby się tak zachowywać. Ja mam tego dosyć. A pan w ogóle niech się nie śmieje, co pan w ogóle tu wyprawia? Ja tylko, a ty co myślisz, intelektualista jesteś? I tak się rozkręciłam. Podeszłam do pierwszego rzędu, mówię, a ty! I koniec, dziekan powiedział, nie, nie, dziękuję bardzo. Pani już, pani, dziękujemy, dziękujemy bardzo, dziękuję, do widzenia. A koledzy, którzy podsłuchiwali za drzwiami, mówili, słuchaj, afera jakaś, Seniuk się zdenerwowała na komisję i wymyśla im, no. Także to mnie uratowało. A potem oczywiście całe 4 lata miałam kłopoty ze sobą. Mnie pan od wiersza nazwał, bo koledzy znaleźli jego notesik, o każdym tam było opisane, a o mnie Anna Seniuk, ciężka artyleria. I to nie chodziło o wagę, bo byłam bardzo szczupła, tylko że byłam taka, jakaś się nie nadawałam. I ja rzeczywiście zostałam miłośniczką hrabiego Aleksandra Fredry. Ja kiedyś powiedziałam, że ja z hrabią spędziłam najwięcej wieczorów niż z jakimkolwiek innym mężczyzną. Tak, to było piękne, bo zagrałam bardzo dużo fredrowskich ról, bardzo się z tego cieszę. I kiedy ja przyszłam, powiedziałam młodzieży, że będziemy robić Fredrę, i to mnie, o Jezu, taka lektura, jakaś zemsta, tam, że będzie tak. I potem po pierwszym semestrze nagle odkryli, ile tam jest wdzięku, ile tam jest podtekstów, ile tam jest humoru, ile tam jest w ogóle wspaniałej takiej wiersza, takiego no, na najwyższym poziomie. I powiedzieli, pani profesor, kiedy będziemy dalej znowu robić Fredrę? I to była największa nagroda dla mnie, że oni chcieli i chcieli zrobić dyplom pierwszy tego roku, o którym wspominałeś, to właśnie był Fredro, gwałtu, co się dzieje. Zrobiliśmy z całym rokiem i tam nam towarzyszył Ten kabaret
Montownia?
Montownia nam towarzyszyła, zagrała tłumy bardzo ładnie i sam Wojciech Młynarski napisał nam piosenkę na finał do tego przedstawienia.
Mhm, tak.
Także od tej pory zawsze ja staram się uczyć mówienie wierszem, jak mówił Zapasiewicz. Zresztą uczył Zapasiewicz i Holoubek na tym roku. Naprawdę byli dobrze, dobrze przygotowani do zawodu ci moi. A to było tak, tylko powiem, bo byłam tu bardzo dobrze się czułam w tym teatrze i okazało się znienacka, że dyrektor Hibner, mój pierwszy dyrektor ze Starego, obio dostał Teatr Powszechny po remoncie. No i zadzwonił, był bardzo taki lakoniczny w załatwianiu sprawy, bardzo krótko załatwiał, nie, dzwoni do mnie, słuchaj, dostałem dyrektorem Teatru Powszechnego, czy chciałabyś być u mnie? Ja mówię, no pewnie, żebym chciała, to jesteś. I odłożył słuchawkę. Ja myślę, no ale teraz to jak z panem dyrektorem Warmińskim to załatwić, co powiedzieć, że odchodzę, z jakiego powodu i tak dalej. Odbyła się bardzo fajna rozmowa. On mówi, ja rozumiem, że pani ma tam swoje zobowiązania, ale zawsze mój teatr stoi dla pani otworem. Nie było zawiści. Jak idzie, to nigdy w życiu twoja noga u mnie nie postanie i tak dalej. Dyrektorzy się obrażają. To należy do życia aktora, rotacja, poznawać nowych ludzi, nowych dyrektorów, nowe sceny. To jest normalne, bo inaczej człowiek, no są aktorzy, którzy siedzą tutaj też. Zależy, kto sobie jaką drogę wybierze. No i ja rzeczywiście po rozmowie z dyrektorem powiedział, oczywiście, doskonale rozumiem. I wyobraźcie sobie państwo, po pierwsza moja premiera po przejściu do dyrektora Hibnera, do Powszechnego, była w Ateneum.
Była w Teatrze Ateneum.
Gościnnie zagrałam. Dyrektor Warmiński był pierwszy jeszcze. Ja byłam tam na etacie, a on tak zorganizował, że pierwszą premierę, będąc na etacie w Powszechnym, zagrałam u Warmińskiego.
I była to panna Tutli Putli Witkacego.
I była panna Tutli Putli, tak, to była cudowna przygoda Witkacego. Nazywała się Tutli Putli, bo chyba to był najlepszy rym do butli, podejrzewam, Witkacy znalazł. No trzeba było śpiewać, tańczyć, szaleć. Ja grałam murzyńską królową wyspy Tua Tua. Także to było bardzo, muzyka Radwana z orkiestrą w kanale, także to było bardzo dobrze przyjęte przedstawienie. Na początku to mi w Krakowie, pamiętaj, że musisz wszystko udowodnić od początku, nic co grasz w Krakowie się nie liczy w Warszawie, więc musiałam to rzeczywiście udowodnić. Ja muszę powiedzieć, że profesor Świderski był wspaniały, bo on uczył w szkole, był wspaniałym pedagogiem i wiedział, że ja tutaj się trzęsę ze strachu, bo już próby były zaawansowane z Joanną, więc wchodzę tutaj już na scenę, trochę nie wiem, gdzie się jak poruszyć. No i taki tekst jest, no to cudownie pachnie to powietrze wiosenne, coś tam, więc no, podeszłam do okna, bo stałam gdzieś tu, otworzyłam, powiedziałam, że cudownie, na co Świderski przerwał próbę, Stop. Mówi, bardzo dobrze pani Anno, świetnie, świetnie pani proponuje, proszę dalej. I potem mówię tak, że kawa, herbata, więc usiadłam przy stole. Bardzo dobrze, no wspapatrzcie się koledzy, jak to nasza koleżanka gra. I ja się po którymś razie zorientowałam, że on po prostu jako wytrawny pedagog musiał mnie jakoś uspokoić, bo mi drżały ręce i nogi, więc tak mnie za na nic, no to, że otworzyłam okno, bo tak napisane w tekście, zachwycił się, że usiadłam do herbaty, powiedział genialnie. No. I potem ja się po jakimś czasie zorientowałam, że dzięki niemu opanowałam tą tremę i jestem mu bardzo, bardzo wdzięczna za ten początek, który był świetny.
A zespół, koleżanki, koledzy, aktorzy?
Zespół był wspaniały, była Basia Rachwalska, był Roman Wilhelmi też, bardzo nam się z nim próbowała, świetnie. Świetnie mi się z nim próbowało, w Peer Gynta tutaj graliśmy razem i nie tylko zresztą, proszę mnie wypytywać tak. Ja nie mam nikogo, kogo bym przede wszystkim bardzo też zaprzyjaźniłam się, bardzo jestem wdzięczna Janowi Matyjaszkiewiczowi, z którym tutaj się spotkałam w tym teatrze i byliśmy przyjaciółmi do ostatnich dni Jana i teraz i myślę, że dalej jesteśmy. Czuję taką więź z panem Janem, który bardzo, bardzo mi pomógł w tym, a graliśmy, odchodzi mężczyzna od kobiety Złotnikowa. Złotnik napisał trzy sztuki, przychodzi mężczyzna do kobiety, to grałam z Peszkiem w telewizji. Potem odchodzi mężczyzna od kobiety, to grałam z cudownym Janem Matyjaszkiewiczem i napisał jeszcze taką jedną aktówkę, przychodzi mężczyzna do mężczyzny, ale już nie miałam szansy w tym zagrać. To jest właśnie Pchła Szachrajka, bo do reszty inne ma. Zresztą ja zagrałam to w latach 70., to już Boże, jak strasznie dawno, 50 lat temu chyba, tą pchłę. Wyobraźcie sobie, jeżeli państwo będą kiedyś mogli to obejrzeć, bo czasem powtarzają, jakaż tam była obsada. Tam był tak, Gajos był szerszeniem, Kowalewski był słoniem, Wrzesińska z Kociniakiem byli narratorami, Szczepkowska tam grała, no po prostu aż roi się w głowie, jaka wspaniała udało się Maciejowi Wojtyszce zebrać do tej szachrajki. Artystów wszyscy świetnie bawiliśmy się i potem ta pchła szachrajka nie dała mi spokoju i wyobraźcie sobie, że ona mnie prześladuje od tylu, tylu lat do dzisiejszego dnia. Jej się w głowie po prostu przewróciło, chciała zagrać jeszcze w teatrze, nie w telewizji. Dyrektor Hibner kupił, zrobiliśmy przedstawienie trzyosobowe, Benoit Żółkowska i ja. Potem powiedziała, że ona chce śpiewać na sali koncertowej. Małecki musiał napisać muzykę. Już wykonywała tę pchłę Ewa Bułhak. A teraz można oglądać, wyreżyserowałam z tą pchłą. Niedawno, w zeszłym sezonie mieliśmy 200. przedstawienie Pchły Szachrajki Więc zapraszam na 300 w Teatrze Narodowym.
W Teatrze Narodowym.
I wyobraźcie sobie, że jeszcze w międzyczasie wskoczyła do Wrocławia i w operze zaśpiewała tę Pchłę Szachrajkę. Coś niebywałego, mam nos, już potąd, naprawdę. Mnie zafascynował pomysł Tomka Zygadły, mogła powiedzieć, że byłam jego muzą chyba, bo chyba grałam we wszystkich jego przedstawieniach tam, jak mogłam w telewizyjnych, ale ta Dulska, bo to zawsze ona ma taki, no taki sznyt, już wiadomo, że Dulska, brudna, narzekająca, dreptająca, taka niegodziwa. A on mówi wcale nie, jak tak się wczytać w tę Zapolską, w Dulską, to zobacz, kto tam jest jakąś pozytywną postacią. Ten nieudany mąż, syn, birbant, ta córka jedna taka niedojda, tam, ta służąca się. Właściwie tam, kogo tam w ogóle się trzymasz? Tam nie ma żadnej jakiejś... Sami nieudacznicy w tej rodzinie Dulskich są. I mówi, jedyna kobieta, która musi to wszystko trzymać, nie powiem tak mocno, to jest Dulska, bo ten dom by się bez niej rozleciał. Ty masz iść do pracy, ty ćwiczyć gamy, ty to, ty to. I jedyną właściwie pozytywną postacią jest Dulska. W tym. No i zaczęliśmy szukać tego. Oczywiście, że ona robi różne rzeczy, po prostu może niegodziwe, ale ona to robi dla jakiegoś dobra. Ona ma swoją misję, że wszystko dla rodziny tak ma być ustawione i bez niej w ogóle nie byłoby tych ludzi, nie daliby sobie rady po prostu. Więc staraliśmy się grać jako osobę, no trudno powiedzieć, że w pełni pozytywną, ale osobę, która wie, czego chce, w takiej konfiguracji musiała wziąć to wszystko w swoje ręce. Bardzo ciekawy pomysł. Ten mit zepchnęliśmy na drugi plan i stąd ta Dulska ucieszyła się takim zainteresowaniem, bo nagle zerwaliśmy z niej tą ciągłą...
Poza tym uciekliście od takiej łatki troszkę teatru lektury szkolnej przez to, no bo to było dosyć takie drapieżne przedstawienie i żywe bardzo i zagraliście nie wiem ile razy, na pewno powyżej setki tutaj.
Tak. Nie wiem, nie pamiętam nic, nie pamiętam, proszę Państwa, nic nie pamiętam, pamiętam jeszcze, jak się nazywam, pamiętam bardzo dobrze tekst jednego, drugiego monodramu. Nie, to wszystko były powodzenia, pamiętam, tu były pełne sale w Ateneum, tutaj myśmy grali. I mam swoje dzieci teraz właśnie. W jednej inscenizacji grał Grzesio Damięcki, potem grał Meo Pania. No i już mam dwoje dodatkowych dzieci, bo zawsze jak mnie widzą, mówi: cześć mamuśka, mamuśku, dzień dobry, mama to, mama tamto. Także ja jestem dla nich mamusia.
Tak już zostało po tej Dulskiej, to jest bardzo miłe. Ale ja opowiem jak najprościej. To się mówiło kiedyś, że to jest bakcyl. Przede wszystkim chciałam powiedzieć, że to jest zawód. Trzeba traktować to poważnie, trzeba się do niego przygotować. Trzeba znaleźć i nauczyć się operowania narzędziami, które są nam dane, ponieważ jesteśmy sami instrumentem. Musimy się nauczyć na nim grać. To znaczy musimy panować nad głosem, wiedzieć, jak operować głosem, operować ciałem, operować ręką, nogą, pauzą. Tym wszystkim to, co nazywamy rzemiosłem, bo tak jak niektórzy uczniowie mówią, pani profesor, ale zrobiłem dokładnie to, co pani powiedziała, ja się uczyłem. No tak, ale to jeszcze nie jest wszystko. Ja bym tak nie operowała za dużo słowem utalentowany. Ludzi utalentowanych jest mało. Bo teraz co kto, komu się coś uda zaśpiewać piosenkę, to już utalentowany. Talent to jest już najwyższy stopień wtajemniczenia. Zdolnych mamy bardzo dużo. W tym, jak określić, wiele ludzi się zastanawiało nad tym, jak określić to coś, co przykuwa uwagę widza, prawda? Że jest kilku aktorów na scenie i wcale nie przyciąga nas ten, który ma główną rolę, tylko ten, kto siedzi w kącie. Interesuje nas. Dlaczego? Na czym to polega? Niewiele mówi, jest, po prostu jest. To się mówi, właściwie można to nazwać, że to się ma światło. Może to jest właśnie ten talent, że powiem, nie nadużywam tego słowa. To się rzadko zdarza. Ktoś mówi, że to jest światło jakieś, które jest w środku. Ktoś powiedział Meryl Streep, ona nie tylko ma światło, ona ma żarówkę. <laughs> I coś w tym jest. Tego się nie da nauczyć, tylko jeżeli masz to światło, trzeba umieć wydobyć i dać mu narzędzia, żeby on operował tym światłem. Bo co z tego, że będzie wybitnie zdolny, obsadzimy, będzie grał Hamleta i powie no co z tego? Może bardzo zdolny, może wrażliwy, ale no musi opanować pewne sztuki <laughs> rzemiosła. To jest profesja, powiadam. A potem niektórym się udaje. To jest też przypisane do naszego zawodu szczęście. Trzeba mieć szczęście. Są ludzie, których znam, są utalentowani, ale nie mieli szczęścia. Nie mieli już, no gdyby mnie Hübner nie zaangażował po szkole, być może bym Wylądowała w innym teatrze, nie siedziałabym tu z panem. Może moja historia na pewno potoczyłaby się zupełnie inaczej. Są ludzie, którzy na przykład z determinacją ogromną wiedzą, że oni muszą spełnić to swoje, nie używam słowa posłannictwo, to swoje, że muszą próbować. Przecież znamy, ile razy Janusz Gajos zdawał do szkoły.
4.
4 razy. Wyobraźcie sobie Państwo, gdyby nie jego determinacja, wyobrażacie sobie nasz teatr i film bez Janusza Gajosa? No nie, ja też nie. Więc czasem taka nie zniechęcił się. On miał w sobie coś, on nawet nie wiem, czy potrafi to wytłumaczyć, bo to jest coś irracjonalnego. Ja muszę, ja spróbuję jeszcze raz. Zazwyczaj ludzie po drugim razie się załamują, już nie idą, idą na inne studia. Po trzecim to rzadko widzę, żeby ktoś jeszcze próbował, proszę Państwa. Czyli Janusz ma to coś w sobie, nawet w tej swojej determinacji zdawania do szkoły. No i widać to. I widać. No ja nie mam, bo ja poszłam i zdałam od razu. No. <laughs> Zdałam. I trzeba traktować ten zawód z szacunkiem. Ja myślę, że to przypisany do tego zawodu również jest szacunek ludzi, którzy nas otaczają, którzy z nami współpracują. To jest bardzo ważne. I też zauważyłam, że w tym zawodzie to jest taka delikatna różnica. Znam aktorów, którzy są świetni, cudowni, wspaniali, grają, nie można się do niczego właściwie przyczepić. I po paru minutach ja czuję, że on wie, że jest świetny. Że on, nie wiem, czy masz takie, kiedyś trafiło cię takie, coś takiego, zauważyłeś? I to widz czuje, ja to jako widz czuję, że o jego...
Co gorsza, nie zawsze to przekonanie aktora, że jest świetny, pokrywa się z moim.
Że go to nie kosztuje, on tylko rozwija pawi ogon, prawda? I patrzcie, jaki ja jestem dobry. I ja widzę, że go to nie kosztuje dużo wysiłku. Mnie kosztuje, proszę Państwa, bo ja za każdym razem, moja natura została taka, jaka była, moja natura jest introwertyczna i ja za każdym razem muszę zawalczyć, żeby tę naturę schować, żeby jej nie było widać, bo nic ciekawego, jeżeli aktor przez 60 lat będzie pokazywał siebie. Oczywiście, że pokazuje siebie, bo jest to mój instrument, ja go nie zmienię. Wyglądam, jak wyglądam, ale używam środków, których mnie nauczyli moi profesorowie, że staram się. No, w Pleszach Rajce używam innych środków, prawda? W Peer Gyncie używam innych. I I nie jestem, kiedyś jakaś pani, przepraszam, znowu w anegdotę pójdę, w pociągu siedziała naprzeciwko mnie, ja sobie siedziałam, tam czytałam. O, dzień dobry pani Aniu, dzień dobry. A co pani taka smutna? Ja mówię, nie, nie jestem smutna. Dobrze widzę, coś pani jest. Nie, dobrze się czuję. No ale przecież pani zawsze taka roześmiana, taka pełna temperamentu, a pani taka siedzi, taka myszka tutaj. Ja mówię, nie, ja nie jestem, ale co pani opowiada, no? No czytałam, to już wiem lepiej chyba, no powiedziała nawet, że wie lepiej i tak dalej. Tak, jak państwu powiem, że ja mam w domu ksywę Poniedzielski w spódnicy, co jest dla mnie komplementem, dziękuję panu Poniedzielskiemu, że zostałam przyrównana do niego, to nikt mi nie wierzy. Ale naprawdę, ja wchodząc na scenę za każdym razem kurczę się w sobie, mówię, Boże, Boże, jak to muszę... I teraz muszę udowodnić, że to moje miejsce w teatrze usiłuję za każdym razem wywalczyć.